Witam. A dzisiaj chciałem coś powiedzieć o genezie powstania dziadowskiego bicza, którego, no, takiego sobie. Bat, który używam w zasadzie od ostatnich 5 lat. W zasadzie tylko jego używam. To znaczy moja kolekcja batów jest spora, ale tak się złożyło, że odkąd wymyśliłem dziadowski bicz, doceniłem jego zalety i w zasadzie używam tylko jego. Zostało zadane mi pytanie, jak to doszło do powstania, do wymyślenia dziadowskiego bicza. Ja o tym mówiłem w wielu filmach, ale jakby nigdy tak nie step by step. Przez wiele, wiele lat używałem bardzo różnych batów, długich, skórzanych, z kangura, stock whipów, bull whipów. W 2008 odkryłem Latigo Edaga, czyli sztukę walki posługiwania się krótkim batem, takim 4,5 stopowym i nożem. I później przez wiele lat używałem właśnie takiego krótkiego bata. To jest akurat nylon od Bobby Holyoke, oficjalny bat do Tibetan Wave stylu lub od Petera Jacka Whitmana bata z kangura. Ale właśnie, no to są... Te baty są cudowne, świetnie chodzą, są świetne, są genialne do tego, do czego zostały zaprojektowane, ale mają parę wad, które mi po prostu przeszkadzały. Po pierwsze, nie są małe, są dość spore, więc noszenie trzeba je nosić w torbie, bo trudno je trzymać w kieszeni. Po drugie, kosztują. Całkiem sporo kosztują. No taki bat to jest jakieś $200. Bat od Whitmana to jakieś $300. No nawet jak robiłem baty swoje własne z kangura, no to sam materiał kosztuje około $100 plus moja robocizna. Czy jak robiłem z nylonu, no to już było lepiej. Mam takie pocket whipy. Właśnie ewolucja jakby szła w dwóch kierunkach. Jednym polegała na zmniejszeniu takiego typowego bullwhipa i tu powstał taki pocket whip bat, a drugą alternatywą było stworzyć bat w zasadzie z niczego. Wymyśliłem wtedy, wróciłem jakby do pomysłu, do najstarszego pomysłu. Bo dlaczego? Ponieważ mój pierwszy bat, który zrobiłem w życiu w jakimś 1980, może 82, to był taki bat. To był bat spleciony ze sznurka. To jest bat, który działa. Oczywiście nadaje się do flików, ale ja przypomniałem sobie metodę robienia, czyli sznurek. To była pierwsza rzecz. Po drugie, od dawna szukałem źródeł, czyli tego, jak dawniej wyglądały baty, źródeł polskiego bata i w zasadzie nie mamy. Nie wiemy, jak wyglądały takie baty, ale mamy na przykład przysłowia. Z gówna bata nie ukręcisz. Czyli był jakby skręcany ten bat. Rozpuszczony jak dziadowski bicz. Czyli dziadowski bicz to był taki bat, który no był słabo zrobiony, mógł się rozplatać, rozpuszczać. Ale jednocześnie mówi się rozpuścić bat, czyli właśnie strzelać w różne strony, więc to różnie może być. Ale w każdym razie to mi wpadło do głowy, że ten bat jednak był taki skręcany ze sznurka. I trzecią rzeczą było przeczytanie przeze mnie książki Malazańska Księga Poległych. I tam się pojawia bat, który się nazywa Kadaras. To jest bat, który ma wplecione w siebie ostrza. Takie okrągłe ostrza, którymi tam można obciąć. I te trzy rzeczy nałożyły się do tego, że ja zrobiłem taki pierwszy bat. To mój taki pierwszy dziad jest. Bat, który jest skręcany ze sznurka, który ma, może nie ostrza, ale ma obciążenie tutaj wykonane z ołowiu. Bat, który jest szybki, którym wszystkie techniki można wykonać. I to był pierwszy dziad. Tani, łatwy do zrobienia, nie najgorszy do przenoszenia, aczkolwiek jeszcze taki całkiem mały nie jest. I teraz kolejne dziady, które powstawały, były po prostu, starałem się je zmniejszyć, zrobić inne obciążenie i tak powstał już kolejny taki. Tych dziadów zrobiłem po drodze bardzo dużo takich, więc ta ewolucja dziada to bym musiał tutaj 20-minutowy film nagrać. Gdzieś tam nagrałem, pokazywałem te moje dziady. A tutaj szybki bat, który z kolei jest bardzo mały. Jest malutki. Mogę go zmieścić w dłoni. Mieści się spokojnie w każdej kieszeni i mogę te wszystkie techniki nim wykonywać.
Ale jakby cały czas pracuję nad czymś, nad kolejnymi udoskonaleniami. Jakby trzecia generacja dziadowskiego bata to jest taki bat. To jest bat, który ma jedną zaletę, że my możemy go złożyć i rozłożyć, czyli jest to bat, który również ma obciążenie z łańcucha, ze sznurka skręcany, ale możemy ten bat kilkoma ruchami rozłożyć. Czyli mamy kawałek sznurka, mamy jakiś kawałek łańcucha, na przykład możemy go przypiąć do portfela i jakąś rączkę. I dzięki temu w ciągu kilku minut nie mamy przy sobie żadnego bata, tylko mamy kilka takich przedmiotów. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie, dlaczego dziad, dlaczego nim się posługuję. Bo to jest po prostu w tej chwili bat, który najlepiej pasuje do mojego stylu i najłatwiej mi po prostu z nim być na co dzień. Dzięki wielkie.